Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj stało się coś e, nieoczekiwanego, czyli rozbiliśmy się na jakiejś dziwnej wyspie, płynęliśmy sobie łódeczką razem z moją siostrą. Przywitaj się elegancko.
Dzień dobry wszystkim.
Tak, tak więc tutaj gram razem z moją siostrą na jakimś dziwnym... Zobaczcie, co to są w ogóle za drzewa, ja nie ogarniam, co tu się w ogóle stało, wow. Dostałem achievement za to, że płynę łódką. Przecież płynąłem łódką i się to rozbiłem, widzicie? Cała pamięć mi się zre zresetowała dosłownie. To jest Wiktoria. Wiktoria, widzisz, musimy w tym momencie pozyskać jakieś y, surowce, ponieważ wydaje mi się, że już trochę minęło czasu, zanim zacząłem nagrywać. Dokumentujemy to dla was wszystko, bo nie wiadomo, co tu się działo w międzyczasie. Co to w ogóle za wyspa, bo ja jeszcze w Minecrafcie takiej wyspy totalnie nie widziałem. Zobaczcie, cobblestone normalnie sobie tutaj leży. Drzewka też są jakieś takie dziwne. Może coś w tych drzewach jest w środku, czekaj. Ej, zbierz, zbierz to drzewo.
Ale te drzewa są śliczne.
No ale co to z tego, jak my potrzebujemy przeżyć? Ej, to są takie blo... Zabrałeś mi drzewo! Oddawaj drzewo!
Śliczne.
Ty, ale po co, czemu ty je postawiłeś? No super, że jest śliczne, ty.
Śliczne. <laughs>
Nie mów, że jest śliczne, tylko crafting trzeba zrobić. Z tego da się... Dobra, z tego da się deski. Ja mam swój pierwszy crafting. W tym momencie może gdzieś tutaj niedaleko są jakieś osady czy coś takiego. Tam byśmy zamieszkali, ale ja nie mam zielonego pojęcia, co tu się w ogóle dzieje. Czy ktoś na tej wyspie przede wszystkim mieszka, to jest ważne. Ja sobie zrobię podstawowe narzędzia. W ogóle pamiętasz, jak się narzędzia robi?
Oczywiście, że tak. Tylko e, potrzebujemy, potrzebujemy jedzonka.
Oczywiście, że nie. <laughs> e, dobra, wiesz co? Ja zbiorę trochę kobla. Właśnie, no, ty, słońce zachodzi. Słońce zachodzi!
Nie, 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 nie.
Ja lecę po kobel, ja lecę po kobel, po kobel, po kobel. Ojeju, to będzie ciężka seria. To jest ogólnie nasza nowa seria na kanale, tak więc nie wiem, czemu tu kobel, kobel jest dalej. Dostaliśmy achievement kolejny. Ta seria będzie polegać na tym, że, że nie wiemy, co się tutaj dzieje ogólnie, co to za wyspa, co to dookoła, ale będziemy starać się tutaj przeżyć. Mam nadzieję, że nie będzie mega ciężko. Też zbierasz?
A, no, a ile potrzebuję?
Wiesz co, na narzędzia kilof to to sześć, tak? Mniej więcej szóstkę wystarczy. Potrzebujemy na pewno żelaza, ale... O matko, tylko nie, tylko nie noc. Łóżko potrzebujemy sobie zrobić. To na to, żeby owce poszukać. Pytanie, czy tu są w ogóle owce na tej wyspie. To, to może być straszne, że nie mo może nie być owiec w ogóle tutaj na tej wyspie. Wezmę trochę drewna.
A czy, czy tu będą potwory?
<gasps> Wie... O nie! A dobra, nieważne, tej nie możemy używać niestety siekiery drewnianej, ale zwyczajną możemy, ponieważ tutaj jest jakiś plugin. Wow, zaczęło padać.
Nie.
Siostra, chodź tutaj.
Ja się boję. A masz miecz?
Mam siekierę, siekierą się bije. Wiesz co, ja pójdę zebrać trochę kamienia i zrobię nam tego, jak to się nazywa?
Yy.
Dy, ender, wow!
Trochę się... Eee, <laughs> wystraszyłam się trochę.
<laughs> Wiesz co, zrobimy sobie może te, jak to się nazywa? Pochodnie. Zamieszkamy na razie w tym drzewie, zbierzemy trochę tego drzewa.
Ja ogólnie bym zrobiła jaskinię.
Jaskinie? Ale tu możemy pod drzewem zamieszkać.
Tak, bylibyśmy tam bezpieczni.
Po co jaskinie, jak zobacz, to jest eleganckie drzewko.
Domek na drzewie.
Domek na drzewie. Na razie to może byśmy po prostu przeżyli. Ja się boję, że zaraz potwory będą, więc zrobimy prostą rzecz. Zrobimy tak. O, i da się przepalać. Zobacz, świat, ja już zrobiłem nam źródło światła. Ale tutaj nawala ten deszcz. Jak ja nienawidzę deszczu w Minecrafcie. Napiszcie w komentarzu, czy wy też nie lubicie deszczu w Minecrafcie. Najgorzej jest... O, ale zobaczcie, jak ładnie pada w sumie. To drzewko nam ładnie osłania to wszystko.
Ale taki klimatyczny taki jest.
No, jest klimat. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Siostra, chodź tutaj. Jak nas coś dorwie, to będą żarty.
Ale nie ma. Nie ma tu żadnych potworów.
Ej, nie ma potworów.
Ale tu jest ładnie.
Ej, czy ty widzisz gdzieś tu potwory?
Nie.
Nie ma potworów, może, może w pierwszy dzień się nie pojawiają. Dobra, chodź tutaj.
Może jest to wyspa...
Ej, ej, zgasło światło.
Ja bym zrobiła domek na tym.
O, wow, patrz, mamy teraz elegancki domek.
Ale czemu ty kopiesz tutaj?
A gdzie?
No je, domek na drzewie, nie, a nie w drzewie.
Ale ja chciałem drzewo na początek. Potem zawsze można to odbudować, co za problem, ty. A myślisz, że to drzewo jest głębiej?
Schody tutaj, tutaj.
Ty zobacz, ono ma korzenie. Ej, <laughs> ej, pomocy.
Ja bym zrobiła schody w tym drzewie.
Wiesz co, potrzebujemy tego łóżka jak najszybciej. Czy też masz problem z jedzeniem?
<laughs>
Aha, no to fajnie. Wiesz co, ja się boję, że tutaj na tej wyspie w ogóle nie ma zwierząt, więc zrobiłbym jedną rzecz. Trzeba stworzyć sobie łopatę, zrobimy sobie na szybko farmę. To by było dobry pomysł. Jakbyśmy farmę sobie jakąkolwiek zrobili, żeby przeżyć. Chociaż ten wstęp.
Ale jak to nie ma zwierząt?
Co?
Normalne?
No właśnie dziwne to jest. To mówię, ta wyspa jest w ogóle dziwna. Widziałeś kiedyś taką wyspę zrenderowaną w Minecrafcie?
No nie.
No, no właśnie.
Ale ja nie lubię bez zwierzątek.
No ale właśnie ja mam... Nie no, pewnie gdzieś są... Z... Yy, yy, koledzy.
O, o, o! Eee.
Yy, yy, dzień dobry.
<laughs> Ogólnie się trochę boję.
Kaj. Właśnie, oni dadzą nam jedzenie. Dawać żarcie.
Nie be- Przecież nie będę tego jeść.
Jak to nie? Da, ej, zabrałaś. Niby nie będę jeść, ale żarcie podwędziła.
<laughs> No jak już będę bardzo głodna, to może.
Dobra, przejdźmy tutaj. Może tu są. Tu są tylko szkielety. Wiesz co? Ja bym zapolował, mam pomysł.
Nie no.
Zapolujmy na ten.
Szkieleta?
Nie na szkielety, na pająki.
Pająki.
Żeby mieć nici i z nici możemy zrobić wędkę, a z wędki też będzie łatwo.
Aha.
Idzie na mnie pająk.
To jest za dużo tych szkieletów. E, nie, ja się cofam, sorry. Będę pilnować naszego domu.
Wow, co? E, cofnijmy się, cofnijmy się. Cofnijmy się.
O, pająk.
Ucie... Wow, pająk, dobra, może ty dasz nitkę. Dał dwie?
E, no, mam dwie.
Potrzebujemy dwóch. Dwóch potrzebujemy. Nie, nie widzę, żeby nas goniły. Dobra, rzuć, rzuć ten. Przynajmniej tak nie pada głośno, bo tam to jest porażka. E, ale mamy dużo drewna.
E, nie mam włączonego dźwięku.
Dobra, pasowałoby, żebyś za zaczęła robić jakiś prowizoryczny domek. Co ja robię? Proszę pająka jakiegoś. Też słyszałeś pająka?
E, nie mam włączonego dźwięku.
<laughs> Dobra, zrób jakiś prowizoryczny domek w tym drzewie, tylko tak, żeby to drzewo się nie zawaliło. O, jest kolejny. Spróbujemy upolować następnego, może zrobimy wtedy dwie wędki i złowimy trochę ryb. Wiesz co? Dał go jedną, niedobrze. O, kolejny biegnie. Powiem ci, że... Kolejny! Jeniu! O, pomocy!
E, nie, wiesz co, robię domek.
Pomóż mi!
Dasz sobie radę.
Pomóż mi, ja mam dwa serduszka!
Aha, dobra. <laughs>
I nie dał żadnych nitek!
No, gdzie ty?
Daj mi, masz miejsce zombiaka? Jedno mięsko zombiaka poproszę.
Ale ja mam tylko jedno.
No, to niedobrze. Ja mam trzy serduszka.
Dobra, trzymaj.
Czekaj, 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 ale to i tak mi chyba nic nie da. Muszę złowić jakąś rybę.
Teraz będziesz ryby łowić.
Wow, nie, nie, nie da mi to nic. No właśnie chyba pójdę teraz złowić ryby. I przy okazji zbiorę trochę nasion. Mam nadzieję, że coś, że, że coś uda nam się z tego zrobić. Dobra, wypadają nasiona, taki, taki plus. Sprawdź, czy czasem mi nic z pleców nie robi. Czasami, dobra?
Mhm, będę patrzeć, będę patrzeć.
O tak, będę, coś czuję, że to, to, to się skończy tym, że ja sobie tutaj glebę zrobię.
Kazałeś mi zrobić domek.
trzy, cztery, pięć, sześć, dobra. Trzeba być, trzeba twardym być, nie miętkim. Nie mam żadnych tych, dobra. Ja biorę się za połowienie ryb. Muszę się tak troszeczkę, wiesz, obracać na plecy. Wiesz co, szkielet mi się, na mnie się patrzy tak troszeczkę. Proszę, bierzcie, no. Ryby w deszczu chyba lepiej biorą. Wiesz co?
Nie słyszę.
Ryby w deszczu tak biorą pewnie, że aż zombiak do mnie idzie.
Eee...
Pierwsza rybka, mamy dorsza, tak więc zapraszam, panie zombiaczku.
Czekajcie. Ty, ja mam pomysł, bo teraz da się łowić ryby ten, siekierą. Łowię dorsze. Panie dorszu, chodź do mnie, zapraszam. Wow, o delfinek. Łososie nawet! No łosoś, chodź tu! Dobra, ja trochę nam zdobędę jedzenia, nie jest tak źle. Wracam je upiec. I zasadziłem nam zboże, więc nie będziemy głodować na pewno. Mamy jedną wędkę, mamy to. O nie, zombiak. Boję się trochę tutaj potworów, bo mam trzy serduszka, creeper. Z rana od razu idziemy na sto procent zwiedzić, zwiedzić tą wyspę, czy nie ma czegoś tutaj ciekawego, bo wydaje mi się, nie wiem czy zwróciłeś uwagę, że to jest taka droga tam. To wygląda naprawdę jak...
Zauważyłam, jak szukałam ciebie, ale...
Ty, żelazo dostałem z zombiaka. Gdzie, gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty jesteś, ej?
<laughs> Kazałeś mi zrobić domek na drzewie.
No tak, a ty jesteś na drzewie?
No i... No, na drzewie to jest na drzewie. Zrób domek na drzewie.
Chodziło, żeby zrób domek, powiedziałem, nie powiedziałem na drzewie. Na filmie jest wszystko udokumentowane.
A, to może już moja... To już moja koncepcja.
Yy, zrobimy skrzynię jakąś taką prowizoryczną. Ja się boję, że jeżeli tutaj umrzemy, to może to być nasz koniec. Wiesz o co chodzi? W Minecrafcie normalnie się odradza, że ja nie wiem jak to i to wygląda.
No.
Może dostaniemy zakaz wejścia. Dobra, ja wezmę sobie tarczę. Jestem uzbrojony. Potrzebuję jeszcze kolejnej siekiery na pewno do walki. Dobra, potrzebujemy teraz jednej z najważniejszych rzeczy, czyli co? Co my potrzebujemy?
Jedzenia?
Jedzenie to tam pół biedy. Jedzenie już jest. Potrzebujemy żelaza na zbroję. O, zobacz jak się na nas patrzy. Tu jest po prostu niebezpiecznie, bym powiedział. Ty! Niedobrze, bo tu się wszędzie szkielety porespiły, ale chyba dzień wychodzi. Ale ta wyspa nie jest bezpieczna. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z tej serii, w której będziemy próbować przeżyć na tej pięknej wyspie.
A idziesz do mnie do góry, czy, czy nie?
Wiesz co, ja bym się powoli szykował na wyprawę, wiesz? Bo idzie już dzień, może jak przyjdzie dzień, to przy okazji przestanie padać tak mocno. Chciałbym przynajmniej. Mam nadzieję, że to nie jest, to nie jest taka, jak to się mówi, nie deszczowa pora, tylko jest...
No dobrze, dobrze.
O, w tych mają. A nie, deszczowe pory mają, tak się to mówi?
No tak, tak.
W tych lasach tropikalnych, że tam codziennie pada. E, creeper!
Aha, deszcze tropikalne.
Dobra, zdjąłem pierwszego creepera. Mogę ci dać rybkę, chcesz? Proszę cię bardzo, masz dwie rybki.
No, bo ja trochę... Uuu.
I możemy iść teraz na przygodę.
Ej, ale czekaj, bo ja to tak mało...
No.
Chcesz trochę drewna może?
Ale ja drewna mam.
Ale ja mam dwa staki drewna, więc...
Czy nam się przyda piec ze sobą? Wydaje mi się, że dobrze byłoby go wziąć. Dobra, idziemy teraz na przygodę. Chodź. Wydaje mi się, że to jest droga.
Wrócimy?
Tam jest taka droga z plaży. Uważaj! Nie ma za co. Dawaj siostra, biegniemy.
Myślałam, że się zaprzyjaźnimy.
Ja też dużo rzeczy myślałem, a tu jednak jest nieciekawie. Tu wyglądało jak, zobacz, jak taka droga, ten, ten dirt taki, co nie? Może jakaś wioska jest na samym końcu.
Ja bardziej to... Ja to bardziej myślałam o tamtej z tej.
Jakiej? Tam nie było, tam była droga?
No... No tam też są dwie dróżki takie.
Takie z gravela?
No.
Może to gravel po prostu jest.
Nie.
Ale to bardziej wyglądało jak, jak taka droga. Zobacz, widzisz?
Tu jest jeszcze z dirtem, a tam w ogóle jest samo.
No ale tu zobacz, ile jest gravelu w pewnym momencie. To już wygląda jak typowa droga.
Ktoś tu żyje.
Ciekawe, gdzie to prowadzi. To są, to jest...
Te drzewa są śliczne.
Ty. Krowa!
<gasps> Nie zabijaj jej.
Ty, niebieski kwiatek. Niebieski kwiat i kolce. Niebieski kwiat i kolce. Byłoby dobrze, gdybym nie był daltonistą. <laughs> Ale co z owcą?
Masz żelazo?
Są, wiesz co? No nie mam, żeby ją ostrzyc. A potrzebujemy na łóżko. Wow, co to za góry?
Przepraszam cię, owieczko.
Co ty robisz, ej? Naprawdę? Czy to oznacza, że musimy ją poświęcić?
Wybacz mi to. Ją zostaw.
Dawaj.
Już masz...
Nie no, potrzebujemy trzy wełny, a mamy jedną. Brakuje nam jeszcze... A nie, co ja mówię, więcej nam brakuje. O, kolejna krowa.
Przecież miałeś mieć...
Ej, wiesz jak gorzej, jak to były dwie ostatnie owce na wyspie? A wiesz, że tak może być?
Wkurzaj mnie.
Wtedy, wtedy, wtedy jesteśmy po prostu pozamiatani. Ale zawsze można by... A nie, jest kolejna owca. Droga nam się chyba skończyła, tak mi się wydaje.
No ty w ogóle poszedłeś nie w tą stronę. Tak.
Zdjąłem ją. Mamy na jedno łóżko. O, kolejna!
Słonecznik?
Słonecznik!
Tu, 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 dobra, idziemy gdzieś, gdzie nie pada, bo cały czas pada, no co za po prostu paskudna pogoda jest na tej wyspie. Wow, owce!
No, czemu ty je wszystkie zabijasz?
No bo potrzebujemy sześć. Ile masz? Ja mam pięć. Masz jedną wełnę?
No.
No to mamy szóstkę, to już nie potrzebujemy ich.
Ej, te góry są ładne.
Co to jest? Kanion? Tam jest szkielet pod tym, pod drzewem, trzeba uważać. Chodź, wejdziemy gdzieś może. Też jest droga. Ciekawe jaka wielka jest ta wyspa, może coś na tej wyspie nie ma nic.
Gdzie ty widzisz drogę?
Halo? Coś tu jest? Halo? Tu jest jakaś taka rzeczka. Widzisz to? Ciekawa ta rzeka jest.
To jest strumyk z gór.
Co? Poważnie?
Trzeba iść strumykiem i tam na pewno będzie wioska.
Myślisz, że tak, tak to będzie?
No.
Dobra, to biegniemy do końca tego... Jedzenie mi się skończyło. Te drzewa są tutaj bardzo fajne na tych wyspach.
No, są śliczne.
Coś tu widzisz jeszcze? Wow, wpadłem do strumyka. Siostra, czekaj na mnie!
Nie mogę.
Czekaj!
Będę pierwsza. Ale wiesz co? To gorzej jak ten strumyk po prostu prowadzi <laughs> do morza.
Żartujesz! Nie mów! No nie no! To są chyba jakieś żarty. Co? To jest po prostu taka wielka wyspa. No.
To teraz trzeba strumykiem do góry iść.
Żartujesz chyba sobie.
<laughs>
<clears throat> No nie wierzę. Okej, ja wiem, że mamy pogodę obrzydliwą, tak więc my będziemy w tym momencie kończyć. Mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my widzimy się w następnym odcinku z serii tej wyspy. A my będziemy przemierzać ją dalej i zobaczymy, co jest tutaj takiego ciekawego. Na razie wszystkim!